Hi, I'm Geoff Bodine. I've been NASCAR racing for quite a while, actually all my life.
Witam, nazywam się Geoff Bodine. Byłem kierowcą rajdowym kawał czasu.
Started out when I was five years old father's track, and uh, just worked my way up until I ended up at the, the big track, Daytona.
Właściwie całe moje życie. Zacząłem, kiedy miałem pięć lat na torze mojego ojca i piąłem się do góry, aż zakończyłem na dużym torze Daytona.
I actually won that race in nineteen eighty-six.
I nawet wygrałem ten wyścig w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym.
You know, if you don't think I've had some bruises and some crashes uh, along the way, I just look behind me, you see this is that uh, what's left of that truck crash I had in Daytona in the year two thousand, and actually I think we have a little video of it.
Jeśli myślisz, że nie miałem siniaków i stłuczek po drodze, spójrz tylko za mnie i zobacz, co mi zostało po wypadku na torze Daytona w dwutysięcznym roku. I nawet myślę, że mamy krótkie wideo, które jest dowodem na to, jak dużo miałem szczęścia, że jeszcze żyję.
Uh, this will really prove how fortunate I am to still be alive. Well, there you go. How'd you like to be riding that thing at Daytona, crashing at uh, around two hundred miles an hour?
Cóż, proszę, co powiecie na jechanie w czymś takim podczas zderzenia na Daytona przy szybkości dwieście mil na godzinę?
You can imagine, after that accident, I was pretty sore, banged up.
Możesz sobie wyobrazić, że po tym wypadku byłem całkiem obolały, potłuczony.
Blessed to be alive, thankful to be alive, but uh, I didn't think your body could hurt that badly and still be alive, but here I am standing talking to you today.
Miałem szczęście, że to przeżyłem. Jestem wdzięczny za to, że to przeżyłem, ale nie myślałem, że ciało może tak mocno boleć i wciąż można być przy życiu. Ale oto jestem, stoję tu i mówię do was dzisiaj.
And uh, but through, through that process of recovery, uh, you know, everything didn't really come back to normal.
Ale w procesie powrotu do zdrowia, wiecie, nie wszystko powróciło do normalności.
You know, still had a little arthritis, a little pain in my ankles, my toes, uh, my fingers, my hands, uh, my back.
Wiecie, wciąż miałem artretyzm, bóle w moich kolanach, w palcach, u rąk i nóg, w plecach.
You name it, I had a, a sore spot.
Wymieńcie miejsce, jakie bólu chcecie.
I met a gentleman uh, in Jacksonville, Florida, and he said, how you doing?
Spotkałem jednego człowieka w Jacksonville na Florydzie, który zapytał mnie, jak się czuję.
I said, well, doing great.
Cóż, czuję się dobrze, wciąż żyję, mam szczęście, że jestem przy życiu, ale wciąż bolą mnie stawy, różne boleści.
Still alive, pretty blessed to be alive, but I got some sore joints, aches and pains, uh, you know, just kind of a normal thing.
Wiesz, normalne rzeczy.
I don't worry too much about it. He went back uh, to his shop, and a few minutes later showed up with two bottles of this stuff called MonaVie.
Przestałem się tym przejmować. On poszedł z powrotem do sklepu i kilka minut później pojawił się z dwoma butelkami tego czegoś, co nazywa się MonaVie.
And things started to happen. Uh, actually, I was waxing my motorcycle, and uh, I noticed I didn't have any pains in my wrists, in my ankles, my knees didn't hurt from <laughs> going up and down the ladder.
I zaczęło się. Pewnego dnia woskowałem mój motor i zorientowałem się, że nie odczuwam żadnego bólu w moich nadgarstkach, łokciach i kolanach od chodzenia w górę i dół po drabinie.
And I thought it was pretty remarkable because I always had those pains.
Pomyślałem sobie, że to jest godne uwagi, ponieważ zawsze odczuwałem te bóle.
But one of the really neat things that started happening was uh, after I quit taking the uh, sleep aids, I started sleeping better.
Ale naprawdę przyjemna rzecz, jaka zaczęła mieć miejsce, to, że po odstawieniu tabletek na spanie zacząłem lepiej sypiać.
And uh, so I waited a little while, and I was, kept waking up, wake, waking, expecting a sore wrist or sore finger, waiting for a bad night of sleep, or sore ankle, sore back when I got out of bed.
Więc odczekałem jakiś czas i budziłem się, oczekując, że będą mnie bolały nadgarstki albo palce, oczekując niedospanej nocy albo bólu w kolanach, bólu w plecach, kiedy wstawałem z łóżka i wiecie co?
But, you know, it, it just didn't happen.
To się nigdy nie powtórzyło.
I mean, I was almost hoping it would happen because then I could prove this MonaVie stuff didn't really work.
W sumie wydaje mi się, że miałem nadzieję, że nadal mnie będzie bolało, gdyż wtedy mógłbym udowodnić, że to MonaVie tak naprawdę nie działa, ale tak się nie stało.
But it wasn't that way. It was working. I didn't have a sore back.
To działało, nie miałem bólu w plecach, dobrze przesypiałem noce, nie bolały mnie nadgarstki i kolana, więc zacząłem mówić ludziom, jak zdumiony byłem tym produktem i co on dla mnie zrobił, i myślę, że jest to teraz moja powinność, to jest co czuję, że potrzebuję powiedzieć wszystkim, co ten produkt może zrobić dla nich, ponieważ
I did get a good night's sleep. Didn't have sore wrists or ankles. So I started telling people and uh, the ama- how amazed I was about this product and what it was doing for me. And, uh, you know, and I think it's uh, an obligation now. That's why I feel <laughs> like I need to tell everyone what this product can do for them, because I know what it's done for me.
Chris Sanders from Melrose.
wiem, co uczynił dla mnie.
Okay, well, how long you been on the product?
Okej, jak długo używa pan produkt?
Three weeks. And how much you drinking?
Trzy tygodnie. Jak dużo pan tego pije?
Three ounces in the morning, three ounces in the Praise God, that always does my heart good.
Trzy uncje z rana i trzy uncje po południu.
Okay, what's happened since you've been on it?
Co się stało od czasu, kiedy pan zaczął to używać?
Dropped my blood pressure down one twenty-five over about eighty-five.
Moje ciśnienie krwi spadło do stu trzydziestu pięciu na osiemdziesiąt pięć i było na poziomie sto dziewięćdziesiąt na sto dwadzieścia.
It was one ninety over one twenty. Lost five pounds.
Straciłem dwa i pół kilograma wagi i moja siostra cioteczna zadzwoniła do mnie właśnie dziś wieczorem, która ma ból włókien mięśniowych i po jednej butelce przestało ją boleć szyja i ramię i teraz jest bez soku dwa dni i
And my sister-in-law just called me tonight. She has fibromyalgia. She had one bottle. Her neck and arm was stopped hurting, and she's off it for two days, and now she's begging for another bottle.
I'm Cindy Baglietto.
błaga o następną butelkę.
I'm from Plano, Texas.
Nazywam się Cindy Bagley, jestem z Plano w Teksasie i jakieś osiem miesięcy temu zdiagnozowano u mnie reumatoidalne zapalenie stawów.
And about oh, eight months ago, I was diagnosed with rheumatoid arthritis, and I was taking pain medication as well as other drugs two times a day.
Dlatego też brałam tabletki przeciwbólowe, jak również inne leki dwa razy dziennie i brałam leki przeciwzapalne.
I was taking anti-inflammatory. And my friend Lillian introduced me to this, and within two days, I cut my pain medication in half, which was fantastic.
I moja przyjaciółka Lillian przedstawiła mi to i w ciągu dwóch dni zredukowałam liczbę moich tabletek przeciwbólowych o połowę, co było wspaniałe, ale co lepsze, ten artretyzm spowodował, że czułam się zmęczona i padałam z nóg już o godzinie pierwszej po południu, a teraz mogę tak jak kiedyś funkcjonować od ósmej do dziewiątej wieczorem.
But what was even better is the rheumatoid arthritis made me very tired, and I was crashing about one o'clock, and now I'm able to go the way I used to be till eight or nine o'clock at night. And the other thing is in my first month, I lost six pounds, and I'm very consistent in my weight.
I jeszcze jedna rzecz to, że w pierwszy miesiąc zrzuciłam trzy kilogramy, a mam stałą wagę ciała, tak więc to była następna
So that was just another added benefit.
Pam Hendricks.
dodatkowa korzyść.
I'm from Statesboro.
Pam Hendricks, jestem ze Statesboro.
I've been in MonaVie since February, and I was diagnosed with um, diabetes a year ago, and I had high cholesterol, and the last time I had all my blood work done, everything was normal.
Używam MonaVie od lutego i zdiagnozowano u mnie cukrzycę rok temu. Miałam wysoki cholesterol i ostatnio, kiedy zrobiono mi badanie krwi, wszystko było w normie.
Oh, my God. How, how long did you drink the product and how much?
Jak długo piła pani produkt i jak dużo?
Just two ounces a day, and after after three weeks, I, my knees didn't hurt anymore, so, you know, I, I could
Tylko dwie uncje dziennie i po, po trzech tygodniach moje kolana przestały dokuczać, tak
Are you sleep?
tell it was helping.
Are you
więc mogłam
Yes, yes,
sleeping better? Your knees are
stwierdzić, że mi to
yes.
better, all that?
pomaga. Śpi pani
Mm-hmm.
And who shared this with you?
lepiej? Czy jest poprawa w kolanach?
My cousin, Noel Burnsett.
Tak? I kto się tym z panią podzielił? Mój kuzyn Noel Burns.
My name is Joanna Purvis. I'm from Claxton, Georgia, and uh, I started with MonaVie March the fifteenth of this year.
Nazywam się Joanna Purvis, jestem z Claxton w stanie Georgia i zaczęłam z MonaVie piętnastego marca tego roku.
And since that time, I have recovered from two strokes that really put me on bed rest.
I od tego czasu wróciłam do zdrowia po dwóch wylewach, które naprawdę rozłożyły mnie na łopatki.
And I had no energy, no, my body wasn't functioning properly.
Nie miałam sił i moje ciało nie funkcjonowało jak trzeba.
It affected the right side of my body.
To sparaliżowało prawą stronę mojego ciała i miałam różne symptomy, także nawet nie mogłam niczego
I had uh, the Bell palsy symptoms. Um, I couldn't even hold something without dropping it in my hand.
Come on.
utrzymać w rękach.
And also I had, I turned forty-nine
You're too young for all this.
Jest pani za młoda na to wszystko.
last Monday.
W poniedziałek
Well, my
And uh,
skończyłam czterdzieści dziewięć lat.
God, what are you doing with strokes? What do you do to live? Did you inherit that or what?
Co jest z tymi wylewami? Czy odziedziczyła to
I mean,
uh, no, it was just a lot of stress.
pani?
I used to be a judge.
Nie, to było w wyniku dużej ilości stresu. Byłam sędzią.
I, I, I'm sorry for anything. <laughs>
Przepraszam za wszystko, co zrobiłem.
And uh, I also, uh, within that same period of time, the doctor found cancer cells, uh, spots on my left, my right ovary and my right breast.
I jeszcze w tym samym czasie lekarz wykrył u mnie plamy komórek rakowych na moim prawym jajniku i na prawej piersi.
And uh, Brenda had came to my house, did the first meeting in Claxton, uh, and she told me, she said, don't go to surgery yet.
I Brenda przyszła do mnie do domu, zrobiła pierwsze spotkanie w Claxton i powiedziała mi, żebym nie szła jeszcze na operację, żebym piła MonaVie i bym chwilę zaczekała.
Drink the MonaVie, give it some more time. Three and a half weeks later, the doctor's office called, wanted me to go in and set up a time for surgery.
Trzy i pół tygodnia później zadzwoniono do mnie z gabinetu lekarza, bym zgłosiła się na operację.
I told them I felt so much better. There were so many things my body could do that it wasn't allowing me to do before.
Powiedziałam im, że czuję się dużo lepiej i że jest tyle rzeczy, które mogę robić, których nie mogłam zrobić wcześniej.
And um, so I went back, had some tests done.
Tak więc poszłam i znowu zrobiono mi badania i okazało się, że nigdzie nie było już komórek rakowych w
There is no cancer cells anywhere in my
Robert Johnson from here from Jacksonville.
moim ciele. Robert Johnson z Jacksonville. Jak długo używał pan produkt?
I've been on it for one month.
How long? How much you drinking?
Używałem go przez jeden miesiąc. Jak dużo go pan pije?
I take two ounces a day.
Biorę dwie uncje dziennie.
What's happened?
Co się wydarzyło?
Well, I've been taking Zantac for two and a half years, one a day, just so I could tolerate every day.
Cóż, brałem Zantac przez dwa i pół roku, raz dziennie. Tak bym mógł przetrwać jakoś dzień.
I have not took a Zantac in three weeks.
Teraz nie biorę Zantac od trzech tygodni.
After one
Po tygodniu używania MonaVie.
After one week, you, uh, who shared the product with you?
Kto podzielił się z tobą?
Dean Butler.
Tony Glad from Saint Augustine.
Dean Butler.
And what do you do?
Tony Gladson Augustine. Czym się pan zajmuje?
I'm a home inspector.
Jestem inspektorem domów.
Okay, how long have you been on the product?
Jak długo używa pan produkt?
Three weeks now.
Teraz będzie trzy tygodnie.
Three weeks. How much you drink?
Ile pan go pije?
Two to four ounces a day.
Dwie do czterech uncji dziennie.
And what's happened?
Uh, mine's just a, a bad back.
I co się wydarzyło? U mnie to tylko plecy.
Okay.
A lot of back pain, and um, I woke up the third day.
Mocny ból pleców. Obudziłem się na trzeci dzień bez bólu.
Third day. That was the same thing that happened to me.
Na trzeci dzień to samo się stało ze mną.
I couldn't hardly believe it.
Z trudem mogłem w to uwierzyć.
Have you tested it? Have you got off the product, or are you still on it to let it come back, let the pain come back?
Czy testował to pan, czy odstawił pan produkt, by zobaczyć, czy ból wróci?
Uh, you know, not really.
Wie pan co?
Not really.
Nie, niespecjalnie, nie chcę, by
I don't want it to come back.
<laughs> Don't want it to come back.
wracał. Nie chcę, aby wracał? I wiecie co?
And, and that's what I try. You know, a lot of people say, I'm not sure it's the product, but, and I said, well, I can show you how to do it.
Wielu ludzi mówi, że nie są pewni, czy to zasługa produktu. Mówią, że można to łatwo sprawdzić.
Just give me all your product.
Oddaj mi swoje produkty i wiecie, co się stanie?
And you know what happens? Pain will come back.
Ból powróci. Wiecie dlaczego?
You know why? It doesn't heal you immediately.
To nie uleczy cię natychmiast, to po prostu robi to, co ma robić.
It's doing what it needs to do.
To jest jak pożywienie.
It's just like food.
Musisz kontynuować odżywianie swojego ciała.
You gotta keep nourishing your body.
Więc boli pana trochę, czy też nie ma żadnego bólu?
So you have little to no back pain?
None.
Żadnego. Nie ma.
None whatsoever. You excited about that?
Czy jest pan podekscytowany? Jestem i to bardzo.
I'm Webb Lodge, and I'm from Winter Garden, and I've been taking about, what, three or four months?
Nazywam się Webb Lodge, jestem z Winter Garden i używam to przez około trzech do czterech miesięcy.
And um, the things that I've seen is I had a lot of arthritis in my shoulders.
I to, co zauważyłem, to, że miałem duży ból w
Yeah.
I couldn't exercise or do push-ups anymore.
ramionach, więc nie mogłem wykonywać więcej ćwiczeń i pompek.
For how long?
Jak długo?
Oh, a year, year and a half. I had shoulder
Okay.
Prawdopodobnie półtora roku.
surgery about four years ago rotator cuff, just ripped
Cztery lata temu miałem operację na moim ramieniu, wie pan, pas rotacyjny
Yeah, yeah.
everything apart.
barku.
Okay.
A teraz z powrotem robię trzydzieści pięć do czterdziestu trzech pompek każdego wieczora, bez uczucia bólu rano.
And now I'm back up to doing thirty-five, forty-three push-ups a night without pain in the morning. I didn't see immediate
Nie widziałem natychmiastowych
Results, or, yeah.
results for two or three weeks, but I
rezultatów po dwóch czy trzech tygodniach,
Yeah.
knew that if I just kept up with it, I would.
ale wiedziałem, że jeśli będę to kontynuował, będę je miał, więc z tą wiarą kontynuowałem picie tego.
And so just on that faith, I just kept doing it. And so it's probably a month or six weeks before I felt well enough
Tak więc to było miesiąc albo sześć tygodni,
Okay.
to do that.
That's good.
zanim poczułem się
That's good.
But, um, but I'm feeling better every day.
wystarczająco dobrze, by zacząć w tym działać i czuję się lepiej każdego dnia.
Tony Miller from
Tony Miller, Stilson.
What's happened since you've been on the product?
I co się stało od momentu, kiedy zaczął pan używać produkt?
Well, Reggie got me started. He says I was having back trouble, couldn't put shoes on and all that.
Cóż, to Ray spowodował, że zacząłem, mówiąc, że mam problemy z plecami i nie mogę nawet nałożyć sobie butów i że kupił mi butelkę, więc spróbowałem tego.
So he brought me a bottle and I tried it. And after about a week, I felt kind of strange and uh, been having trouble sleeping for the last couple of years.
I po około tygodniu poczułem się dziwnie, ponieważ miałem problem z zasypianiem przez ostatnie dwa lata i obudziłem się i powiedziałem, że chyba coś jest nie w porządku ze mną.
And I woke up and I said, something's wrong with me today. And I, after a little bit, I figured out I was rested and I wasn't hurting no more.
I po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że jestem wypoczęty i że nie boli mnie więcej.
It took me about a week. Like I say, I just woke up and I said, something different.
To zabrało mi tylko tydzień, tak jak powiedziałem, obudziłem się i stwierdziłem, że jest
Different.
I said, you know, I hadn't rested in two years.
inaczej. Wie pan, nie byłem wyspany od dwóch lat, wstawałem zmęczony z łóżka, musiałem siadać na krześle i wypoczywać, zanim poszedłem do pracy.
I wake up tired. Then when I went to bed, I had to go sit in the chair and rest to go to work. Now I just get up and I can't put my shoes on and go to work now.
A teraz wstaję, nakładam buty i do roboty.
So this, so this is for real.
Yeah, my elbows don't hurt.
Wobec tego to jest prawdziwe.
My hands don't swell up.
Tak, moje łokcie już nie bolą, moje ręce nie puchną.
And let me ask you, is this worth, now you're buying the product now, right?
Pozwól, że cię teraz zapytam, czy to jest warte twoich pieniędzy? Teraz kupujesz produkt, czyż nie?
Yeah, I buy it. I buy lots of it.
Pewnie, kupuję tego mnóstwo.
Dennis Watson. I live in Brooklet, Georgia.
Dennis Watson i mieszkam w Brooklet w stanie Georgia.
And uh, I signed up five minutes after Bobby Bradley did.
I zapisałem się pięć minut po tym, jak zrobił to Bobby Bradley.
And um, then within a week, my blood sugar had came down from a hundred and eighty.
I, i w ciągu tygodnia mój cukier spadł ze stu osiemdziesięciu, był, był niestabilny.
Un, it, it was unstable, and it came down to about one twenty-five.
E, spadł do około stu dwudziestu pięciu, więc, więc teraz jestem tylko na trzech lekach zamiast
So now I'm only on three medications instead of
And you know what we want?
dwunastu.
We want an update in the next couple of weeks as to what's gonna happen with that too.
I wiesz co, chcemy wiedzieć, jak ta sytuacja się będzie rozwijać za dwa tygodnie, więc obserwuj to z uwagą, bo sprawa jest taka, że wkrótce odkryjesz, odkryjesz, że jest to najtańsza rzecz,
You watch it close. 'Cause here's the deal, you're gonna find out something. It's gonna be the least expensive thing you ever did.
Oh, it is.
jaką kiedykolwiek zrobiłeś. O, już tak jest, już się o tym przekonałem.
You excited?
Jesteś podekscytowany?